Wszystko zaczęło się kilka lat temu. Pomysłodawczynią Młodzieżowej Rady Miasta była Paulina Majewska. Złożony został wniosek do Rady Miasta.
O utworzenie takiego organu przy naszym urzędzie, przy naszej Radzie Miejskiej. No i tak się zaczęło, że 7 grudnia 2012 roku odbyła się pierwsza oficjalna sesja Młodzieżowej Rady Miejskiej w Strzegomiu. Wybory wyglądały następująco. W każdej szkole, oczywiście biorąc pod uwagę tylko gimnazja i szkoły ponadgimnazjalne, wybieraliśmy swoich przedstawicieli, a następnie na sesji 7 grudnia 2012 roku, na pierwszej sesji, wybieraliśmy prezydium Młodzieżowej Rady Miejskiej w Strzegomiu.
Rada składa się z 24 osób i pięcioosobowego prezydium. 26 września odbyły się obrady, na których omawiano ścieżki rowerowe w mieście.
Już powstała ściana graffiti obok PKS-u, na której są umieszczone różne wrzuty ludzi.
Jedną z naszych największych inicjatyw była ściana graffiti, która znajduje się przy ulicy Dworcowej w Strzegomiu. Warto zauważyć, że oprócz obrazów, wrzutów, jak kolega przed chwilą nadmienił, znajdują się tam nowe wyrazy sztuki graffiti, writerów. Także można śmiało rzec, że Strzegom zyskuje nowych pasjonatów tej sztuki, że non-stop rozwijamy pasję, że wspieramy młodzież w Strzegomiu w realizacji ich celów, ich marzeń i ich hobby.
Zatem warto dodać, że jeżeli powstała specjalna ściana do graffiti, to można zostawić w spokoju wiaty, budynki czy znaki drogowe w mieście. Młodzieżowa Rada Miasta ma również wiele pomysłów na przyszłość.
Chcemy działać, żeby udzielać pomocy uczniom, którzy mają zagrożenia prawa ucznia, którzy są zagrożeni w prawach ucznia. Chcemy również, żeby młodzi nie bali się wyrażenia swoich poglądów na różne tematy. Chcielibyśmy również reprezentować młodzież w instytucjach rządowych i samorządowych.